Cześć! Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym, jak tworzyć paczki i jak je później importować do projektów, ponieważ dochodzimy już do takiego etapu, gdzie czasami będzie to niezbędne. Nasze projekty stają się coraz bardziej zaawansowane, jest coraz więcej tutaj plików, na których musimy pracować, żeby coś Wam pokazać, więc od czasu do czasu będę Wam tutaj dawał takie gotowe paczki, na których będziemy zaczynać naszą pracę. No i jeżeli będzie gdzieś tam taki dłuższy kod i będzie gdzieś taka paczka startowa, to będę Wam o tym mówił. No i będę starał się czasami dorzucać Wam takie pliki, gdzie macie już kod napisany, możecie sobie go skopiować, czy sprawdzić, czy rzeczywiście wszystko jest ok. Także jeżeli coś takiego będzie dostępne, to na pewno będziecie mieć to do danej lekcji. No i dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak stworzyć sobie paczkę z tego wszystkiego, co już mamy, żeby można było ją później przekazać lub ewentualnie sobie zapisać i w razie czego do niej wrócić. Przechodzimy sobie tutaj do naszego pola projekt i klikamy prawym i dajemy Export Package. Ja chcę wyeksportować sobie wszystko, żeby później zaimportować całą scenę i działać na gotowym projekcie. Dajemy sobie export, wybieramy lokację, gdzie chcemy to zapisać. Ja sobie to nazwę pack zero jeden, Rigid Body Move and Shoot Scene i zapiszę sobie teraz, dajemy save. Zobaczcie, że zostało to zapisane, więc teraz gdybym usunął sobie, zobaczcie, to wszystko, może scenę zostawię, bo za bardzo nie da się usunąć sceny, w której się znajdujemy, więc pousuwam sobie wszystko, co tutaj mam, również tutaj ze sceny pousuwam wszystko poza kamerą. I teraz załóżmy, że zaczynamy od nowego projektu, chcemy sobie wgrać tą paczkę, więc klikamy prawym, dajemy Import Package, Custom Package, wybieramy sobie tą paczkę, dajemy Open, tutaj ładujemy wszystko, co jest, dajemy Import. Nasza scena się trochę zmieniła, więc musimy dać też Reload Scene i zobaczcie, że wszystko jest w stanie początkowym. Jak damy sobie teraz play, to wszystko powinno działać dokładnie tak jak przedtem. Dam sobie strzelanie, cyk, cyk, no i super, wszystko działa. Więc teraz, jeżeli będziemy tworzyć jakieś projekty, które będą bazować już na jakichś elementach na początku, to o ile nie zapomnę, to będę starał się Wam takie paczki dołączać, żebyście mogli sobie je pobrać i na nich działać. Oczywiście wszystko będziecie mogli sobie też samemu robić, do czego Was zachęcam, ale gdyby ktoś wolał tą opcję, to nie ma sprawy. I wydaje mi się, że jeszcze na poczet przyszłych filmów to ja zmienię tutaj sposób strzelania, przejdę sobie do Player Shoot i wydaje mi się, że spacją nie będziemy chcieli strzelać, ponieważ niedługo chciałbym wprowadzić sobie tutaj funkcjonalność skoku i raczej spację będziemy używać właśnie do tego, żeby skakać. Więc zamiast strzelać sobie tutaj spacją, to może ja wymażę tą porcję kodu i użyjemy to, co używaliśmy wcześniej, czyli get button down. I tutaj jako argument musimy podać nazwę, czyli wpiszemy sobie fire jeden. Dzięki temu będziemy mogli strzelać lewym przyciskiem myszy, a także lewym kontrolem, o ile dobrze pamiętam. Zobaczmy, spróbujemy. Tak, strzelamy lewym kontrolem i lewym przyciskiem myszy. No i super.